Cześć, tu Ania. Dzisiaj trzeci odcinek serii ESPRESSO YOGA, w którym uwagę przenosimy jeszcze mocniej w stronę mobilizacji, ale bioder. Zapraszam. Usiądź w siadzie skrzyżnym, a kolejno przejdź do leżenia na plecach. Nogi i ręce są luźno. Na wydechu ugnij nogi w kolanach i opuść kolana, głowę w lewą stronę, nogą zatocz koło, szurając stopą po podłodze. Na wydechu zmień stronę. Staraj się sięgać stopą jak najdalej. W lewo i w prawo. Zauważ, co się dzieje z Twoim kręgosłupem. Staraj się oddychać swobodnie. Zrób wdech i wydech. Ściągnij kolana do brzucha na wydechu. Nogi są zgięte w kolanach. Trzymamy za piszczel, kołyszemy się delikatnie na boki. Dłonie wkładamy pod kolana, przygniatamy dłonie łydką. Kolana opadają swobodnie na boki, a my delikatnie kołyszemy biodrami w prawo i w lewo. Na wydechu ściągamy kolana w stronę pachy, na wdechu odsuwamy nogi od siebie. Staramy się sprawdzić zakres mobilności w stawach biodrowych w tej płaszczyźnie. Odłóż stopę lewej nogi, prawą dociągnij do klatki piersiowej. Spróbuj przechwycić stopę od wewnątrz i ściągnij kilkukrotnie kolano w stronę pachy. Może być to czasami troszkę trudne do wykonania ze względu na zmniejszoną ruchomość w stawie biodrowym, ale nie martw się, wszystko przyjdzie w swoim czasie. Zmieniamy stronę, druga noga. Od środka łapiąc za stopę ściągamy kolano w stronę podłoża. Tutaj staramy się przypilnować, żeby odcinek lędźwiowy leżał aż w stronę kości ogonowej. Na wydechu oba kolana do brzucha, próbujemy złączyć obie nogi w tym samym czasie. Kolana kierujemy od zewnętrznej strony ciała, ściągając je w stronę podłoża. Jak widzisz, jak czujesz, ogon, czyli kość ogonowa, może tutaj delikatnie unosić się do góry. A docelowo staramy się, żeby ta kość ogonowa jednak leżała na macie. Wszystko, tak jak wcześniej wspominałam, przyjdzie z czasem. Staraj się dostosować ćwiczenie do siebie. Jeśli poczujesz jakikolwiek ból w swoim ciele, jakiś dyskomfort, zawsze możesz przerwać serię. Zawsze możesz zatrzymać się na wcześniejszym ćwiczeniu lub odpuścić wykonywanie danego ćwiczenia. Może przyjdzie z czasem to, że ta akurat figura będzie bardziej wygodna, odpowiednia dla Ciebie. Staraj się oddychać swobodnie. Pokołysz swoim ciałem na boki, znowu delikatnie ruszając biodrami. Przemasuj dół plecków. Odkładamy powoli stopy, krzyżujemy je w kostkach, naciskając na piszczel robimy zamach.
Siad skrzyżny, dłonie wędrują na piszczel, prostując plecy robimy wdech, zaokrąglając plecy robimy wydech, a tak naprawdę ruch wychodzi nam tutaj z miednicy. Pochylam miednicę w przód, wdech i wydech, pochyl miednicę w tył. Do przodu i teraz zataczamy koła. Nie tylko rusza się odcinek lędźwiowy biodra, ale również piersiowy, obręcz barkowa. Staramy się też poruszyć głową. Koła zataczamy w jedną i w drugą stronę. Ułóż się wygodnie w siadzie skrzyżnym, poczuj, że odpychasz się od guzów kulszowych. Ręce przenosimy do przodu. Tutaj jest możliwe ciągnięcie w pośladku, w udzie. Jeśli czujesz ból w kolanach, kucie, to wyjdź z pozycji. Może być tak, że tylko na jedną stronę zrobisz to ustawienie. To wszystko jest związane z indywidualnymi predyspozycjami ciała, anatomią lub jakąś niedyspozycją. Wtedy warto jest zgłosić się do fizjoterapeuty lub specjalisty. Zmieniamy stronę. Na wydechu przechodzimy w przód, staram się rozluźnić brzuch, klatkę, barki, rozluźniamy też głowę. Kierujemy swoją uwagę w miejsca, które tego potrzebują. Tutaj radzę skierować uwagę w stronę właśnie pośladków, które mogą ciągnąć. Rozplątując nogi, ustawiamy się w siadzie ze zgiętymi nogami i opuszczamy kolana raz w prawą stronę, raz w lewą, podpierając się dłońmi za plecami. Dociągam górne kolano do maty, do podłoża, kierując kolec biodrowy raz w prawo, raz w lewo. Zmieńmy ustawienie do klęku podpartego. Cała seria skupia się na biodrach, więc jak widzisz w tym ustawieniu też ruszamy miednicą. Pochylam miednicę w przód i pochylam miednicę w tył. Raz guzy kulszowe idą do sufitu, raz ogon, guzy kulszowe idą w stronę podłoża. Tutaj zataczamy koła. Nie jest to najprostsze ćwiczenie, ale jest wykonalne. Jeśli czujesz ograniczenia, to spróbuj skierować swoją uwagę w stronę miejsca, które ma się poruszyć i zrób taki ruch, który jest osiągalny na ten moment, na dziś. Dodaj ruchy okrężne w całym kręgosłupie. Sprawdź, jak się rusza klatka piersiowa, barki, szyja i głowa. Przejdź do klęku jednonóż, wystaw jedną nogę do przodu. Stopę ustawiamy tak, żeby ustawić tutaj kąty proste w obu nogach i stopę zrotowaliśmy, przenieśliśmy palcami na zewnątrz, żeby sprawdzić zakres ruchomości nie tylko w stawie skokowym, ale delikatnie też w biodrach. Zmieniamy stronę.
Stopa idzie do przodu, pięta pod linię kolana, palce stopy, rotacja na lewo. Zegnij nogę, pilnuj kolana. Kolano czasami idzie do środka. To też jest ważna informacja dla Was, co się z Wami dzieje. Gdzie macie ciężar ciała. Wdech, na wydechu przenosimy ciało przez klęk podparty do psa z głową w dole. Odpychamy rękami swój ciężar ciała, przenosząc go do tyłu na nogi. Nogi są zgięte. Pochylamy raz jeszcze miednicę w przód i w tył na zgiętej nodze, a kolejno na prostej. Na prostej nodze jest dużo trudniej, więc możesz zawsze zatrzymać się w poprzedniej pozycji ze zgiętymi nogami. Spróbuj zrobić falę w kręgosłupie. Jeśli poczujesz zmęczenie ramion, odpocznij. Spróbuj zrobić podejście numer 2. Jeśli będzie ok, to zostań. Jeśli jest niewygodnie i bolą Cię nadgarstki, możesz zrobić sobie krótką przerwę. Wracamy do klęku podpartego, z którego wchodzimy do pozycji żaby. Nogi ślizgają się na bok, kolana są ułożone w linii z biodrami. I też staramy sprawdzić się swój zakres ruchomości w stawie biodrowym. Pochylamy miednicę w przód i w tył. W przód. Kolejno wchodzimy na całe dłonie, przysuwamy kolana pod biodra. Siadając na piętach, ustawiamy się w siadzie rozkrocznym ze zgiętymi nogami, po to, aby było nam łatwiej przejść w pochylanie miednicy do przodu. Ramiona zgięte w łokciach. My skupiamy swoją uwagę na pochylaniu miednicy w przód i w tył. Teraz opcja troszkę trudniejsza na prostej nodze. Do tyłu wydech, do przodu wdech. I wydech, i wdech. Zegnij nogi w kolanach i zakończ serię na biodra w siadzie skrzyżnym.
Dziękuję za wspólne ćwiczenia. Dajcie znać, jak się czujecie po tych 3 odcinkach, które zrobiliśmy wspólnie. I zapraszam na kolejny odcinek numer 4.